Zaraz zobaczymy, podnośmy sekundy. Są, no. Od Kamila na W trójka. Nie będę was oszukiwał, mam pompę, więc wolałbym, żeby oni w nas lecieli niż my w nich. Jest jeden u góry, Kamil, jeden u góry. Możemy tego jednego zabić. Jest! W drzwiach.
Oj, z łuku dostałem.
Zabity, zabity, podnoś Kamila. Jeden, jeden jest tutaj przy... pod i jeden jest do lewej. Do prawej.
Leży.
No został ostatni. Tutaj. Le... Tutaj. Dalej spierdolił. Zabity. Yy. Matka się tam zdenerwowała na kogoś.
Gdzie?
Przed nami są. Po metalu. Są, są przed nami. W środku. Jesteście? Gdzie jesteście? Podjeżdżamy? Chodź, chodźcie ze mną.
Tam są.
Jest! Spierdolił. Dostał raz. Jest, no i on... Uwaga, on jest... Do prawej jeszcze. Kamil, masz zombiaka na sobie. Za plecami, za plecami. To jest Kamil. Na dół spierdolił. Jeszcze inny. Tu mamy kolejną ekipę. Cofamy do środka, cofamy do środka.
Jednorazówki. Tutaj biega. Dobrze, dobrze, dobrze. Ma kolegę do prawej. Zabita.
Ty jesteś przy...
Jeszcze, jeszcze tu jest gość. Zabity. Good call, good call.
Jak tego kurwa widziałeś?
Broń mu wystawała. Jest, jest, jest.
Dostał. Na prawo.
Nie żyje, jeszcze, jeszcze, wiem, wiem, widzę. Przelotowa do lewej. Masz go?
Nie dostał. Nie.
Zatem jest. Jest. Z prawej. Zabity, zabity. Jeszcze jeden jest w krzakach.
Jeszcze jeden daleko, no.
Tam.
Biały czołg.
Tu. Dostał.
Nie trafiłem.
Zabity.
Dobrze.
Tam na daszku jest, znaczy na, za daszkiem.
Dobra.
Miał autopiątkę, kurwa.
I tutaj. Tu i tam.
Przeładujmy się na spokojnie i kminimy. I powoli podchodzimy i strzelamy się z nimi. Mogą być trzy ekipy w takim wypadku. Tak, trzy ekipy są. Zabijają się. Ale nie wiemy skąd go się zabija.
Jeden strzelał tu z balkoniku, do tamtego gościa tam.
Tu jest tamtego.
Widzę go.
No wal, wal go, wal go, wal go, wal go, wal go.
Jebiemy snapback? Dostał.
Umarł, dobra.
Padł.
Ja wchodzę dach.
Na balkonie może być uważaj.
Wiem. Z prawej, z prawej, z prawej, z prawej, z prawej.
Po prawej. Coś mocnego ma.
Tam jest. Podjeżdżamy tego gościa z prawej, panowie. Na mnie. Dostał.
Gdzie?
Tu, za ścianą.
Przed, za budynkiem?
Za, za, za budynkiem, tak.
Obiegówkę robię trochę.
Gdzie on jest?
Kurwa, nie trafiłem.
Umarł, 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 umarł. Wpadłem w pułapki, dwie.
Sparks i uppercut prawy.
Jest tu!
Dobra. Pomóż Kamilowi, pomóż Kamilowi. Później lotujemy. Zabi zabiłeś go chyba.
Tam gdzie jest Sparks. Tam jest gościu. Kurwa, ja trafię sobie. Tam dwóch chyba nawet jest.
Dobra, rotujemy w krzaki, rotujemy w krzaki. Widzę.
A nie chcemy trzymać, bo to może być ich kolega.
Ta, frajer.
Ja bym przerotował, żeby oni mogli go podnieść tak czy owak. Ich docisnął już. Jest do, do lewej? U góry? Do lewej? Kurwa. Jest tam za... Jest do lewej domku, do lewej domku.
Dostał. O!
Umarł, umarł.
Na pełnej, co?
Tak, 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 tak. Jeszcze jeden będzie. Z prawej, z góry Nika, ale to nie on.
Plecy! Lewa rowerka ma.
Na górce.
Zabity, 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 zabity.
Podnieś szybko.
Wiem.
Kurwa, budzimy się do życia.
Kurde. Ale on trochę wyjebał, nie powiem.
Rotuję niestety do góry jeszcze.
Dobra, używam wisielca i ogarniam, ile co zostało. Chłopiec z lunetą i ma położonego kolegę. Zabił was. Tak, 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 on lutuje.
Dobra, to.
Ja podnoszę z Nekrosia. O, i to jest jego teammate.
Mówisz?
Tak.
Kurwa, to nie, chyba nie wychylać na razie, co? Czy co robić?
Zagazuj to, zagazuj to, zagazuj to. Zaga, zaga, tak, zagazuj Franka, zagazuj Franka, bo ma lunetę.
Franka?
I cofnij.
Nie trafiłem?
To rzuć jeszcze jedną gazówkę, rzuć jeszcze jedną. Bo już kończę.
O kurwa, źle się odbiła.
Dobra, dobra, jest i Franek, spadaj stąd na dół.
A, a, dobra.
I te, a tego gościa trzeba spalić. On ma lunetę, więc możemy go podjechać na luzie, sądzę.
A mniej więcej wiemy, gdzie on był? Bo ja nie wiem.
Na, na dachu którymś. Albo na balkonie bardziej. Albo w oknie, albo w oknie patrzył, przez okno, no nie wiem, ciężko powiedzieć.
Moje, moje?
Tu był chyba, może nawet, gdzieś. Jest, jest, jest! Dostał!
Gdzie?
No tu, na domku.
Jest!
Dobra. A za- na znaczku?
Zabity, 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 zabity.
Dobra.
Tutaj na mnie zabity gość. On miał lunetę. To mógł być od nich.
Lebel?
Lebel.
To tak.
Tu jest, na Marku teraz się zaznaczyłem, to gość jeden leży. Na dole jest, przed budynkiem. Od środka bardziej w centrum.
Od prawej nic nie biegnie?
Nie wiem, nie słyszę.
No. Weź go.
Podnoszę cię. Cofnij się od razu. Został um... Jak? Jestem do podniesienia od razu, czyli mi headshota inny. Do lewej są, Kamilu.
Nie w
Dobra.
Z tego okna już mamy spalone to.
Gościu dostał i zaczął kroić też to skórze. A, wyjebane, zabiję go tak czy owak. Tu jest gościu jeszcze do prawej. Zabijałem się. Ja bym wyleciał w nich. Będę z...
No, trzeba. Kamil, wylatujemy.
Do okno?
No. Gdzie są?
Do lewej. I jeden do prawej.
Przed tobą, Franek, przed tobą!
Gdzie jest gość?
Tam. Tu. Tam.
Dostał, dostał. Dobra, zabity, zabity. Jeszcze jest, dostał dwóch na plecach naszych. Lunetę miał.
Leczę się, leczę się.
Dobra. Oni mogą się podnieść.
Tam jest drugiego.
Zobaczę ile, zobaczę ile. Trzech, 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 trzech. Ja bym pod domek podje podjechał.
Springfield Marksman mnie nie rajcuje.
Zabili się, zabili się.
Tutaj.
Zabili się znowu.
Słyszę się tu.
Pod mostem chyba. Ta. Zabity?
Ile zostało?
Nie wiem. Je jeszcze ktoś jest, jeszcze ktoś jest.
Tutaj. Za mostem jakby u góry chyba.
Blisko? Dobra. Patrzę. Ostatni, ostatni, przynajmniej przed tobą, przed tobą. Tak, tam.
Dostał. Chyba wymianka poszła chyba.
Zabiliście go, zabiliście go. Podnosimy Kamila. Zajebiście wszyscy.
Ale kurwa.